Kiedy właśnie Pacifiction było pokazywane na Nowych Horyzontach pierwszy raz, przed seansem, na którym miałem niewątpliwą przyjemność być, zapowiedział swój film sam Albert Serra. I tak, przybył on w kapeluszu z szerokim rondlem, okularami przeciwsłonecznymi i powiedział takie słowa. Przeciwnicy mojego filmu zarzucają, że pierwsze 2 godziny i 30 minut są nudne i bezcelowe. Na szczęście zwolennicy i oponenci są zgodni co do tego, że ostatnie 15 minut jest doskonałe. To chyba uczciwa obietnica przed seansem. No i taki właśnie jest Albert Serra. Jest bezczelny, bardzo pewny siebie, ekscentryczny, ekspresywny, ale też w tej swojej ekspresywności niezwykle nonszalancki. Kataloński reżyser nienawidzi się nudzić. W pewnym momencie doszedł do takiego wniosku, że jego obecne życie jest zbyt monotonne, więc odciął się od niego, od swoich znajomych i zaczął tworzyć to, co go najbardziej pociąga, czyli kino. Jak sam przyznaje w wywiadach, wyrzuca z pamięci filmy, które obejrzał i zarówno te dobre, jak i złe, by nie inspirować się niczym przypadkowo. I Serra wyrósł z gatunku slow cinema. Jest jednym z jego najważniejszych twórców i Rafał Syska, kiedy pisał książkę o tym nurcie, no to wspomniał już jego nazwisko, a to miało miejsce na dobre lata przed jego taką kulminacją możliwości artystycznych. Co więcej, jeśli chodzi o Serrę, no to wiadomo, w slow cinema to trwanie jest narzędziem kluczowym, ale u Serry statyczność narracji przede wszystkim ma funkcję kreującą realia filmu, ale też charakter postaci. I są takie dwa motywy, które przejawiają się w większości filmów Katalończyka, które chciałbym wam przybliżyć, żebyście mniej więcej wiedzieli, z kim macie do czynienia. Pierwszy to jest zamiłowanie do dekadenckich portretów i panoram. Bardzo często w swoich filmach podejmuje problematykę rozpadu epok, czasów przejściowych, powolnego właśnie gnicia tego, co odchodzi. No i przykładowo w Śmierć Ludwika XIV oferuje nam on kompletne studium rozkładu w fizycznym i mentalnym wymiarze. Król umiera samemu, król jest nagi, król jest mały i właśnie to trwanie bardzo dobrze pozwala zaakcentować tą jego sytuację. Albo w, jak wspomnianym przez Piotrka już filmie Liberte, w nocnej orgii libertynów z początku służące seksualnemu wyzwoleniu pożądanie stygnie i staje się czymś bardzo mechanicznym, bolesnym, odsłaniającym zwierzęcy aspekt duszy. I dzięki właśnie temu trwaniu wszystko tak dobrze wybrzmiewa w jego filmach.
Drugą taką charakterystyką jest obranie za bohatera symbolu, ikony, nośnika cech epoki i podporządkowanie wobec niego całej historii. I na ekranach u Katalończyka mogliśmy już zauważyć Drakulę, Casanowę, właśnie Ludwika XIV, czy nawet Trzech Króli. No i po co Serra to robi? Ano po to, że nie musi już tak bardzo poświęcać się ekspozycji swoich bohaterów, bo one już są powiedzmy takimi aksjomatami i dzięki temu bardziej może skupiać się na klimacie i właśnie na tych realiach. I Pacifiction, choć jest według mnie opus magnum Serry i jest gdzieś właśnie tą kulminacją jego zamiłowań, to jest przy okazji zupełnie innym filmem. Oddech ulgi. Przede wszystkim Serra opuszcza stary kontynent, opuszcza Europę, przenosi się na Pacyfik, właśnie na Tahiti. Jak sam przyznaje w wywiadach, decyzja ta była odrobinę przypadkowa, no ale fakt, że realiami filmu Pacifiction jest Polinezja Francuska, nie jest to aż tak obojętne, nam nie powinno być obojętne. Dlaczego? Przede wszystkim pochylmy się nad kolonialną przeszłością Tahiti. Francja była krajem, który właśnie skolonizowała Tahiti, ale na początku chciałbym zacząć od takiego, powiedzmy, praktyki, która była stosowana w ostatniej fazie kolonializmu, która polegała na tym, by przemoc państwa kolonizującego nie była uwydatniona na pierwszy plan. No i z tym się wiąże przede wszystkim pocztówkowość. Przykładowo, kreując na pocztówkach idyliczne sielskie pejzaże, w jakiś sposób zamykało się to miejsce w bardzo płytkim odbiorze. Ale nie tylko, w takich krajach też realizowano filmy lub inne dzieła sztuki, które miały jak najbardziej podkreślić idyliczny charakter takich miejsc. I to wszystko nawet dochodziło aż do kolokacji słownych, w takim sensie, że oczywiście to, co teraz powiem, nie będzie tyczyło się historii kolonialnej Tahiti, ale gdybyśmy spojrzeli nawet na hasło reklamowe batonika Bounty, to mamy tam hasło Taste of Paradise. No to mniej więcej gdzieś na takich kolokacjach słownych objawiała się ta przemoc. I Serra będzie bardzo świadomie korzystać z tej pocztówkowości. Sami zobaczcie, jak wejdziemy w ten film. Wydaje mi się, że to będzie od początku do zauważenia. Oprócz tego chciałbym przybliżyć Wam taki, powiedzmy, termin, który wprowadził francuski socjolog Pierre Bourdieu, czyli przemoc symboliczną, czyli właśnie sposób oddziaływania klasy dominującej i takie kreowanie rzeczywistości, by dla klasy podporządkowanej była ona jak najbardziej naturalna. No i właśnie to wiąże się z uwydatnieniem tej takiej pocztówkowości krajobrazu Tahiti, ale też zamknięciu takiej kultury w złotej klatce orientalizmu, spłycenie jej wielowymiarowości do takiego kolorowego folkloru. Więc w tych wszystkich śliskich, ale jednak kolorowych praktykach bardzo mocno to wszystko kontrastuje z militarną, nuklearną przeszłością Tahiti. Bowiem nie wiem, czy wiecie, ale od 1963 roku przez lata Francja przeprowadziła szereg testów broni jądrowej. Wcześniejsze testy zostały przeprowadzone w Algierii, ale Francja na skutek napięć politycznych, jak i też zachęcona niewątpliwym powodzeniem Amerykanów na Pacyfiku, przeniosła się właśnie potem do Polinezji Francuskiej. I zostało oczywiście przeprowadzone referendum, w którym Polinezyjczycy właśnie z obawy przed utratą wsparcia finansowego od Francji zgodzili się na nie. I później już nastąpiła dezinformująca kampania informacyjna. Kiedy przygotowywałem się do tej prelekcji, widziałem szereg reportaży z telewizji francuskiej, w której naukowcy mówili, że opady radioaktywne nie stanowią żadnego zagrożenia, ponieważ opadają one kilka kilometrów na dół i po tych już dystansie nie stanowią żadnego zagrożenia dla lokalnej ludności. Albo propagandowe wręcz reportaże z plaży, w których pokazywane było, jak Tahitańczycy bawią się mimo trwających prób nuklearnych na innych wyspach. I mimo tego na wyspie Mururoa, gdzie przeprowadzono najwięcej testów, zapanowały zakazy spożywania ryb, zwierząt lądowych. Ludzie po kilkunastu latach kończyli również z białaczką, nowotworami i guzami mózgu. Finalnie do 1996 roku przeprowadzono 192 testów. I teraz chciałbym zacytować wypowiedź mieszkańca, która znalazła się w książce Miriam Cahn, Tahiti Beyond the Postcard, którą właśnie poleciła mi Ola. Cała roślinność została zrównana z ziemią. Wszystko, co pozostało, to kilka spalonych drzew. Miejsce, w którym byliśmy wcześniej, było całkowicie wymazane. Mała wysepka z rafą kolorową zniknęła, metalowa wieża za bunkrem stopiła się u podstawy i leżała płasko w promieniach słońca. Zabroniono nam chodzić gdzie chcieliśmy i mogliśmy wchodzić tylko do stref betonowych, które, jak nam powiedziano, zostały odkażone. I wobec tego kontrastu Serra będzie bardzo świadomie łączyć raj z koszmarem. Przede wszystkim zastanówmy się, jakim lękiem, jakim strachem ogarnie bohaterów filmu wiadomość o tym, że zagrożenie może wrócić na ich ziemię. Mamy do czynienia w takim razie z innym wymiarem dekadencji, z innym końcem. Jesteśmy u schyłku, mamy świadomość kresu, ale niebo zasłania nam cień prób atomowych.
Ponadto przez tą właśnie zwiększoną stawkę fabularny aspekt tego filmu też będzie bardziej urozmaicony. Co mówiąc dosłownie, film nie będzie tak nudny jak inne filmy Serry. Będzie naprawdę ciekawy. A ponadto Serra pozwoli nam się plątać w tej fabule wraz z głównym bohaterem. I głównym bohaterem, który, choć co prawda nie jest żadną postacią historyczną, ale jest na tyle charyzmatyczną osobowością, na tyle magnetycznym charakterem, że będzie on skupiać całą fabułę. Cały czas będziemy podążać za Derollerem, francuskim reprezentantem. To jego oczami będziemy patrzeć na ten kryzys. I to, do czego was zachęcam na dyskusji, to jest właśnie zastanowić się, kim jest w tym wszystkim Deroller. Czy on jest sojusznikiem, czy może właśnie stosuje tę przemoc symboliczną, czy jest doskonale poinformowany, czy może tak samo błądzi po omacku, tak jak my. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ciekawy temat, który możemy poruszyć po seansie. Oprócz tego możemy mieć wiele skojarzeń przy Pacifiction z różnymi kontekstami kulturowymi, aczkolwiek sam Serra mówi, że zachęca i pragnie, by to dzieło było bardzo takie indywidualne i autonomiczne. Także możecie mieć skojarzenia z Querelle Fassbindera, z obrazami Gauguina, ale gdzieś w tym wszystkim nadałbym taką podmiotowość Pacifiction. Przede wszystkim wydaje mi się, że to będzie dekonstrukcja thrillera politycznego. W takim sensie, że nie do końca będziemy znali ostatecznego rozwiązania, będziemy gdzieś kluczyć w tej fabule, a wszystkie na przykład knucia, konszachty i spiski będą zawiązywane na dancingach z muzyką elektroniczną, a nie gdzieś w kuluarach. Oprócz tego wydaje mi się, że będzie to też pewna wariancja post-slow cinema, właśnie z urozmaiconym aspektem fabularnym, w którym właśnie ta bezcelowość, brak świadomości jednego ostatecznego rozwiązania potwierdzi, że to jest naprawdę brawurowa i bezczelnie wręcz spełniona próba artystyczna, którą powziął Serra. Dlatego zachęcam Was bardzo do tego, byście weszli w klimat tego filmu, byście dali się omamić tym widokom, temu słońcu, ale z pełną świadomością, że zalewa nas fala i że ona przyjdzie. No i przede wszystkim starajcie się rozgryźć, kim jest The Roller. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i życzę wspaniałego seansu. Widzimy się za prawie 3 godziny.